Oglądając scheiblerowskie wnętrza, na pewno zwrócicie Państwo uwagę na piękne majolikowe piece. Każdy z nich to jest właściwie dzieło sztuki. W gabinecie zobaczycie w górnej części pieca piękną mozaikę wykonaną przez weneckiego mistrza. Nazywał się Salviati. W Łodzi mamy tylko 3 mozaiki z pracowni Salviatiego. Dlaczego tak mało? Powód bardzo prosty. Salviati nie przyjmował pieniędzy za swoje prace, ale też ich nie rozdawał. On przyjmował zapłatę w czystym złocie, więc tylko trzej najbogatsi łodzianie mogli sobie na coś takiego pozwolić. W saloniku mauretańskim śliczny, nieduży, majolikowy piec w stylu arabskim. On wygląda troszkę tak, jakby ktoś tutaj przyleciał razem z nim na latającym dywanie. Na tym piecu widnieje inskrypcja w języku arabskim. Jest to zdanie, które budzi dużo kontrowersji, ale ono zostało umieszczone tutaj tylko po to, żeby piec był ładny. Jedynym Bogiem jest Allah. I piec jest rzeczywiście bardzo piękny. W scheiblerowskiej jadalni mamy ponad 60 gatunków drewna z całego świata. Przepiękny kredens, który przyjechał tutaj jak większość mebli z Wrocławia. Ale właśnie ten mebel z jadalni jest wyjątkowy. Trafił tu do państwa Scheiblerów już jako stuletni zabytek.